Będziemy zwiedzać drugi najważniejszy kompleks, ten po Florydzie.
Hejka.
Witamy serdecznie kolejnego dnia w Teksasie. Dzisiaj zabieramy Was do NASA.
Jej!
Będziemy zwiedzać drugi najważniejszy kompleks, ten po Florydzie. No i cóż, sami jesteśmy ciekawi, co zobaczymy.
Ja jestem bardzo podekscytowana. Jedyne co to e, pogoda nam trochę nie dopisała, bo cały czas pada, ale mamy nadzieję, że mimo tego będzie świetnie. Jesteśmy na miejscu!
Witamy serdecznie. Dotarliśmy. To jest naprawdę dosyć blisko od miejsca, gdzie my mieszkamy. Zaraz będziemy wchodzić do środka, pokażemy Wam, co tam można zobaczyć. Tak wygląda muzeum zaraz po wejściu. Musicie przyznać, że już to jest imponująco, a to jest dopiero początek. Patrzcie, tam jest łazik. Tutaj możecie zobaczyć makietę Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, na którą obecnie latają astronauci. Super wygląda taki, nie wiem, łazik to pewnie jest złe słowo, ale tak się ląduje na Księżycu. Tutaj macie wszystkie informacje odnośnie misji na Marsa, a tam możecie zobaczyć kapsułę Dragon. Tak wygląda kapsuła w środku. Znajdziecie tam miejsce dla czterech osób. Musicie przyznać, że dość ciasno. I wyobraźcie sobie, że Polak również poleci taką kapsułą w kosmos i to już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ja wam to wszystko będę jeszcze pokazywał. Pokażemy jeszcze wam dokładnie, opowiem o wszystkim, ale teraz śpieszymy się na wycieczki, bo tutaj można mieć też takie darmowe wycieczki, tylko liczba jest, liczba miejsc jest bardzo ograniczona, więc przyjechaliśmy z samego rana. Idziemy stać w kolejce. Tutaj macie takie trzy wycieczki, które możecie sobie dodatkowo zrobić. Rocket Park, Astronaut Training Facility, Historic Mission Control. Na Historic Mission Control trzeba kupić dodatkowy bilet, my oczywiście go kupiliśmy, a te dwa pierwsze są darmowe, tylko trzeba załapać się na miejsce. Będziemy jeździć takimi wagonikami. No i tutaj każdy takim jeździ, więc naprawdę jest śmiesznie, szczególnie jak pada. Zobaczymy, jak mocno to będzie nam przeszkadzało.
Siedzimy już w naszym tramwajku, nie wiem jak to nazwać, ale pada bardzo coraz mocniej i pan nawet przez megafon ogłaszał, że don't worry, we will be all wet.
Będziemy mokrzy.
Co zrobić? Taka jest pogoda. Najważniejsze, że nie zatrzymali wycieczek, więc my możemy się zmoczyć, ale fajnie będzie zobaczyć miejsce, gdzie trenują astronauci. Ruszamy. Zobaczymy, jak mocno się zmoczymy. Siedzimy w środku, więc nie jest źle.
We are now departing Space Center Houston and entering Johnson Space Center. That's Rocket Park. Saturn five is the rocket that got us to the moon for the first time. And inside that building is one of only three remaining Saturn five rockets on display in the world.
Jesteśmy przed budynkiem dziewięć, to właśnie tutaj trenują astronauci. Tylko spójrzcie, jak to wygląda w środku. Wszędzie macie różne moduły. Są moduły stacji kosmicznej, są moduły statków. Wygląda bardziej jak stacja kosmiczna. I tutaj wszędzie trenują astronauci. Może jakiś dzisiaj zobaczymy, kto wie. Patrzcie, tutaj macie strój astronauty, skafander pełny, a my mamy tą możliwość, że możemy się tu przechadzać i podziwiać to wszystko z góry.
Three years in orbit, like innovations in water filtration. All right, guys, y'all can go ahead and start following me down.
Tutaj kolejne kapsuły. Nie do końca jesteśmy właśnie pewni, czy to jest kapsuła Dragon, czy to jest kapsuła Orion. W każdym razie dowiedzieliśmy się, że tamta niebieska kapsuła Boeinga, czyli komercjalna, komercyjna kapsuła, może pomieścić do siedmiu osób. Z tego, co widzieliśmy w Dragonie, w Dragonie jest miejsce dla czterech astronautów.
But successful mission that taught us Orion can complete the enormous goals it was built to achieve.
No dobra, już wiemy. Ta srebrna kapsuła to Orion. Ona ma wynieść człowieka na Księżyc.
Orion is a much larger
Wyszliśmy już z budynku, gdzie trenują astronauci. Ta wycieczka była trochę zaskakująca, bo tak de facto wchodzi się tylko na taki podest, no i pani opowiada poszczególne elementy, które znajdują się w takiej ogromnej hali magazynowej. No ale w sumie czego mogliśmy się spodziewać? Przecież tam, nas tam nie wpuszczą, żebyśmy się pobawili, więc fajnie było zobaczyć Międzynarodową Stację Kosmiczną, fajnie było zobaczyć kapsuły i Oriona, i Boeinga. Trochę zabrakło nam kapsuły um, ta, e, Dragona, e, ale może akurat kapsuła Dragona znajduje się w innym miejscu, a może my jej po prostu nie zauważyliśmy, bo to jest naprawdę ogromne miejsce.
Dragon.
Ale jak tylko tu jesteście, to pamiętajcie, żeby od razu się zapisać, bo te miejsca bardzo szybko wypadają, a jednak zobaczyć coś takiego można tylko w jednym miejscu na Ziemi.
Niesamowite to jest.
Przejeżdżamy właśnie obok Centrum Kontroli Lotów w Houston i ciekawostką jest, że na dachu tego budynku znajduje się amerykańska flaga, która powiewa zawsze wtedy, gdy w kosmosie znajduje się jakiś amerykański astronauta. Flaga na tym budynku powiewa nieprzerwanie od dwudziestu czterech lat.
Tylko spójrzcie, jaka ogromna jest rakieta Saturn, która wynosiła misję Apollo w kosmos. My ją już widzieliśmy w Kennedy Space Center i naprawdę no, kilkadziesiąt metrów długości.
Na naszej wycieczce mijamy wiele budynków i rakiet i dowiadujemy się bardzo dużo ciekawostek o tym centrum kosmicznym.
Jeśli tylko zgłodniejecie, to pamiętajcie, że to jest Ameryka, tu wam nie dadzą umrzeć z głodu. Macie restaurację, spójrzcie, jaki wielki food court macie. Tutaj macie jeszcze oczywiście automaty, a tu macie taki sklepik, gdyby dla was sklepik był czymś, co bardziej was interesuje. Mamy chwilę czasu przed kolejną misją, więc zabiorę was na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Tutaj naprawdę możecie sobie poczytać wszystko na temat tego, jak się tam żyje. Możecie zobaczyć też, jak ludzie są tam poubierani. No i można też zobaczyć, jak wygląda taki moduł, bo te moduły wbrew pozorom, oczywiście, że się wydają wielkie nam, no ale wyobraźcie sobie, no tak naprawdę Międzynarodowa Stacja Kosmiczna ma ledwo ponad sto metrów. Tutaj możecie zobaczyć, jak wyglądają baterie na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, bo pewnie widzieliście takie płaty, które nie do końca były zrozumiałe, a to są po prostu baterie. Oczywiście te baterie są do paneli słonecznych, bo zauważyłem, że powiedziałem taki <laughs> skrót myślowy, który dla mnie był zrozumiały, dla was pewnie nie do końca. A jak chcieliście sobie wyjść na zewnątrz, pospacerować po kosmosie, no to trzeba było się ciepło ubrać, żeby nie było wam zimno. Dokładnie tak wygląda Międzynarodowa Stacja Kosmiczna od wewnątrz. Jak widzicie, nieco ascetycznie. Oczywiście ona tam jest wypełniona różnymi sprzętami, które są potrzebne, no ale to naprawdę jest taki, taki jeden moduł, to jest taki jeden tier. Kto chce zobaczyć Space Toilet? To się nazywa profesjonalnie Waste Management System, słuchajcie. Ja oglądałem Big Bang Theory i słyszałem, że potrafi zawodzić. A tak astronauci sobie śpią. To wygląda jak taki, nazwijmy to, mini namiot. Mam jeszcze dwadzieścia minut do następnej wycieczki, więc zabieramy Was z powrotem na Księżyc. Witamy w programie Artemis. Programie, który ma zabrać z powrotem człowieka na Księżyc. Jak widzicie, jest i Orion. To jest dokładnie ta kapsuła, którą Wam pokazywaliśmy i też pokazywaliśmy, gdzie ją stworzyli, żeby człowiek mógł tam polecieć.
Wszędzie tutaj naprawdę możecie zobaczyć bardzo dużo informacji. To są bardzo piękne zdjęcia w takiej naprawdę świetnej rozdzielczości, więc czujecie się, jakbyście byli tam na żywo. Tutaj macie zespół, który jest <clears throat> odpowiedzialny za to, żeby misja Artemis powiodła się. Oczywiście są to tylko niektórzy z tego ogromnego zespołu. A tutaj możecie zobaczyć, gdzie na Księżycu do tej pory lądowały misje Apollo i gdzie Artemis ma wy-, wylądować. Jak widzicie, zupełnie nieznana część Księżyca.
Mikołaj właśnie wpisuje pomysły, co by wziął w kosmos za sobą jako astronauta. Co byś wziął?
Moją żonę Gabrielę.
O!
Powiesimy to to oficjalnie. A to jest jeden z silników. Powiedziałbym, że trochę większy niż do kosiarki. Ma cztery metry wysokości, dwa metry średnicy i waży trzy i pół tysiąca kilogramów. Zasiedzieliśmy się na Księżycu, a tu trzeba iść do Mission Control. Będzie trzeba w Łodzi zrobić taki mural, tylko z polską flagą. Ruszamy na kolejną wyprawę. Znowu wsiądziemy w tramwaj i tym razem pojedziemy do Centrum Kontroli Lotów. Jedziemy do Mission Control Center. To właśnie ten budynek. Tak wygląda Control Room. I mu-, muszę Wam przyznać, że na filmach jest on znacznie, znacznie większy niż w rzeczywistości.
Go for landing. Retro. Go. Fido. Go. Guidance. Go. Control. Go. Telcom. Go. G N C. Go. Econ. Go. Surgeon. Go. Capcom, we're go for landing. Eagle Houston, you're go for landing. Over.
Hello, Neil and Buzz. I'm talking to you by telephone from the Oval Room at the White House. And this certainly has to be the most historic telephone call ever made from the White House.
A my tak ogólnie siedzieliśmy sobie w miejscu, które było przeznaczone dla rodzin i dla ważnych oficjeli, więc w sumie idealne miejsce dla nas. Właśnie wyszliśmy z control roomu. Bardzo fajne przeżycie. E, przeżyliśmy lądowanie człowieka na Księżycu.
Mhm.
E, wszystko było zrobione dokładnie tak, jak się e, wydarzało, nie tylko na Księżycu, ale też w tej sali, więc na, na pewno fajnie było zobaczyć.
Tak.
No to, co nas zaskoczyło, to to, że ta sala rzeczywiście na filmach wydaje się ogromna, a w rzeczywistości jest dużo, dużo mniejsza, więc to prawda, że kamera dodaje przynajmniej pięćdziesiąt kilo.
Mała. Mm. Dokładnie. Mnie zaskoczyło również to, że znaczy, nie wiem, po filmach i tak dalej się spodziewałam, że coś więcej się gdzieś tam ruszało, a tam praktycznie same cyferki wszędzie i ja nie byłam w stanie nic odczytać Z tego, co oni tam robili.
Mamy chwilę do kolejnej wycieczki, więc pokażę wam, czym tu się jeszcze zajmują. Pewnie każdy z was oglądał ten film Marsjanin. Tak, to prawda. NASA planuje wysłać ludzi na Marsa. Do kiedy? Plan to jest rok dwa tysiące czterdziesty. Wydaje mi się, że bez problemu im to się uda. Tutaj też w tym muzeum możecie zobaczyć bardzo, bardzo, bardzo dużo informacji odnośnie samego Marsa, odnośnie jego klimatu, odnośnie map, jak to wszystko wygląda. Także naprawdę można się bardzo, bardzo dużo dowiedzieć. No i cóż, mam nadzieję, że dożyjemy czasów, kiedy po Marsie będą jeździły takie łaziki. Tutaj też bardzo fajny dział odnośnie tego, jak wyhodować jedzenie na Marsie, bo to jest jedna z najważniejszych rzeczy, które trzeba zrobić, zanim zacznie się tam wysyłać ludzi. Znalazłem Gabi, więc Gabi teraz wam pokażę też, jak ona czuje. Jak tam? Ciężkie?
Na pięć i pół kilo dosyć ciężkie, tak.
Okej. A na Marsie?
No, ale leciutkie to jest to samo?
To jest dokładnie to samo, tylko na Ziemi i na Marsie.
Wow.
Możecie nawet sobie dotknąć Marsa. Gabi?
Wow. Jak kamień chropowaty.
Co tak sobie wisisz, ziomeczku? Też bym sobie tak chętnie polatał. Najlepiej koło Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Teraz wsiadamy w Saturna. Idziemy jechać na naszą ostatnią wycieczkę, czyli oglądamy rakiety. A kto tu idzie oglądać rakietę? Tak, macie rację, Gabriela chce być pierwsza. Tak wygląda ta rakieta w rzeczywistości. Spójrzcie, jaka przeogromna, największa rakieta na świecie. I wyobraźcie sobie, że z tej rakiety, która ma kilkadziesiąt metrów, jak nie więcej, tylko ta część, ta mała kapsuła, to jest miejsce, które później ląduje na Ziemi. Tak serio mówiąc, to patrząc na tą ogromną rakietę i tą małą część, która ląduje na Ziemi, to ja rozumiem, czemu Elon Musk ma robotę, bo naprawdę taką rakietę wysłać i stracić, a zbudować rakietę, która będzie wracać i części będą zamienne, jest niesamowity zysk.
Ta rzeźba za mną została tutaj powstawiona w pięćdziesięciolecie rocznicy uratowania tych trzech astronautów z misji Apollo trzynaście. Ta misja jest nazywana zarówno porażką, jak i sukcesem. A dlaczego, to powie Wam Mikołaj.
Z jednej strony misja jest nazywana porażką, ponieważ jak ktoś oglądał film z Tomem Hanksem, to wie, o co chodzi. Trójka astronautów leciała na Księżyc, mieli tam wylądować. Z powodu awarii się nie udało, ale jest również sukcesem, ponieważ całą trójkę udało się uratować i była to bardzo skomplikowana misja ratunkowa, którą wykonywali sami astronauci na orbicie i w okolicach Księżyca, ale finalnie wszystko się udało i cała trójka wróciła bezpiecznie na Ziemię. To, co jest fajne, to to, że tutaj możecie teraz zrozumieć, jak te rakiety latały. Że te poszczególne elementy, poczynając od tyłu, one się odczepiały w odpowiednich miejscach i później finalnie tylko mała część rakiety lądowała na Księżycu, a jeszcze mniejsza wracała na Ziemię. Tylko spójrzcie, jak ta rakieta wyglądała w środku. Jest przeogromna.
Niesamowite, naprawdę. A z drugiej strony taka wielka, ogromna pustka.
Komuś potrzebny mały silnik, bo mam akurat pięć w zanadrzu. Słuchajcie, tylko ta jedna część wykorzystywana do startu miała ponad czterdzieści metrów długości. Niezła dziurka. A tutaj macie tak zwane małe rakiety, czyli poprzednicy albo poprzedniczki Saturna pięć. Z zupełnie nieznanych mi powodów ta rakieta nazywa się Mały Joe. Wcale nie jest taka mała. Jest wyższa od tamtego hangaru. Się zastanawiacie, jak się transportowało wahadłowce po całej Ameryce i pewnie nie tylko, to już nie musicie. Wahadłowiec na Boeingu siedem cztery siedem. Wszystko tak niesamowite, to co ludzie potrafią wymyślić. Nawet dzisiaj normalny człowiek nie zdaje sobie sprawy, jak to jest w ogóle możliwe. A tutaj na jednym z największych samolotów na świecie jest jakiś drugi obiekt, który lata w kosmos i się go tak transportuje z jednego miejsca na drugi. Później ten leci w kierunku gwiazd. No i żebyście nie myśleli, wy tu wszędzie możecie sobie wejść, pooglądać. Normalnie trochę schodów pokonacie i już widzicie, jak wygląda samolot. Później sobie zobaczymy, jak wygląda wahadłowiec. Naprawdę można się bardzo, bardzo dużo nauczyć. Witamy w Boeingu siedem cztery siedem.
Niesamowite naprawdę. Nie dość, że to mój ulubiony samolot, to ten jeszcze wahadłowce na sobie woził. Fajna wystawa w samolocie odnośnie tego, jak transportowano, jak do tego doszło, jak to wszystko wymyślono. Naprawdę super. A teraz weszliśmy sobie do środka wahadłowca. Naprawdę niesamowite przeżycie. W Kennedy Space Center możecie oglądać taki wahadłowiec, ale nie możecie do środka wejść. A tutaj z kolei można sobie do niego wejść, jakbyście byli u siebie. I na samym końcu dotarliśmy do pokładu, gdzie pilotowało się taki wahadłowiec. Tak on dokładnie wyglądał. Prawie jak samolot. Kolejne miejsca, które można zwiedzać, włącznie z wejściem do rakiety. Naprawdę to miejsce robi się coraz większe. Myśleliśmy, że to już koniec, a tu jeszcze coś. To miejsce nazywa się Skylab. To jest takie pierwsze amerykańskie miejsce do przeprowadzania eksperymentów na orbicie.
Which
Tylko spójrzcie.
there, stay, take a minute and kind of get a sense of the size.
Yeah. This is way bigger than I would have thought.
A w takich miejscach sobie spali.
I S S has no space this big.
No i oczywiście toaletka. Tutaj możecie też podziwiać kawałki księżyca przywiezione z różnych misji kosmicznych. No i ja na przykład sobie jeszcze dzisiaj dotknę księżyca. Przyjemnie. Tutaj to dopiero dotarliśmy na księżyc. Spójrzcie na tą kapsułę. Spójrzcie, tam jest łazik księżycowy. To jest kapsuła Apollo siedemnaście, czyli ostatnia część, która była na Księżycu. To właśnie Apollo siedemnaście. Po raz ostatni jej astronauci lądowali na Księżycu, a później wrócili na Ziemię. Wyszliśmy i słuchajcie, nie chcę zapeszać, ale robi nam pogoda. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Ja przed chwilą powiedziałem, że robi się pogoda, żeby nie zapeszyć. I spójrzcie, co się dzieje. Nie minęła minuta dosłownie. W każdym razie mamy nadzieję, że wam się bardzo podobało, tak samo jak nam.
A my tymczasem uciekamy, bo naprawdę zaczyna lać. Nie do końca wiemy, co się wydarzyło. Przejechaliśmy pięćdziesiąt metrów, znowu wyszło słońce, także teraz oficjalnie z jeszcze ładniejszym widokiem. Mamy nadzieję, że vlog Wam się podobał. Mamy nadzieję, że w NASA w Houston rzeczywiście zaraziliśmy Was trochę tym miejscem i będziecie chcieli je odwiedzić. Jeżeli macie do wyboru Kennedy czy Houston, to co byś wybrała?
Ja chyba Kennedy Space Center.
Ja też bym wybrał Kennedy, co nie zmienia faktu, że tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie.
Jest inaczej.
Tak, ale można zobaczyć równie dużo, więc warto odwiedzić najlepiej oba miejsca. My nagramy tego vloga w końcu z Kennedy, więc też go zobaczycie na naszym kanale kiedyś.
Znaczy on jest nagrany, ale nie zmontowany.
Dokładnie. Nie przedłużamy, bo mamy spotkanie z astronautami, także dzięki wielkie, że oglądaliście. Mamy nadzieję, że zostaniecie dłużej na kanale. Trzymajcie mm, kciuki za nasze następne kroki, bo najbliższe dwa tygodnie robimy road tripa po Stanach Zjednoczonych. Różne miejsca, dużo natury, ale nie tylko, więc mamy nadzieję, że będziecie oglądać dalej.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!
Trzymajcie się, cześć!